Witajcie kochani. Jestem, można powiedzieć, po pierwszej takiej typowo wiosennej wyprawie. Wyskoczyłem sobie w Wielką Sobotę na 2-3 godzinki nad wodę. Właśnie kończę łowienie. Dzisiaj pierwszy raz używałem nowego setupu, czyli Purelure Zero w wersji dwuskładowej 0,86 gramów, o którym Wam mówiłem jakiś czas temu, i Daiwa Salamandury 2500S. Także miałem okazję połowić na ten zestaw i powiem szczerze, że jestem bardzo zadowolony. Naprawdę. Zero, którym Wam nagrywałem filmik parę dni temu, nad wodą spisał się rewelacyjnie. Nawet udało mi się złowić fajnego garbusa w okolicach 40 cm plus kilka mniejszych. No i potwierdzam to, co mówiłem wcześniej. Kijek jest bardzo zbliżony parametrami do wersji Travel o takiej samej gramaturze. Jednak, no tak jak mówiłem, cieńszy blank, krótszy dolnik, no ale o tym możecie sobie posłuchać na filmie. Ja tylko dodam od siebie, że spokojnie operowałem przynętą z czeburaszką jednogramową, dwucalowa tanta. Myślę, że da radę spokojnie zejść jeszcze trochę niżej, pod warunkiem, że wasza plecionka będzie miała do tego odpowiednią grubość. Ja tutaj mam nawiniętą X-Braida, też z AliExpress, PE02. Naprawdę bardzo cienka i wygląda na to, że będzie spoko plecioneczka. No ale nie ma co oceniać na tą chwilę, dopiero po jednym łowieniu, także w każdym razie zestaw przetestowany, jestem zadowolony, aura jest piękna, wiosna pełną gębą, także nic, tylko spacerować, wychodźcie na dwór, łówcie rybki, trzymajcie się, strzałeczka.